Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym odcinku z serii Co na blacie dziś w warsztacie. Dzisiaj długo wyczekiwany Ferguson i historia o nim, która jest równie ciekawa i zarazem tragiczna. <laughs> No cóż, zapraszam do oglądania. A oto i gwiazda tego odcinka, Ferguson 3655. Wszystkim bardzo dobry, znany model. Jeździ takich mnóstwo. Cóż, tutaj było robione. Był robiony silnik między innymi. Skrzynia zresztą też, to był taki dość gruby remont, zrobiony rok temu. Już po kilku godzinach docierania tego ciągnika, silnika konkretnie, zaciął się zawór na głowicy, na pierwszym cylindrze. Po prostu się zatarł, stanął dęba. No winę tutaj niestety, znaczy niestety, no winę poniosła firma, która regenerowała tą głowicę. Widocznie coś za ciasno złożyli albo nie miał ten zawór odpowiedniego smarowania, nie wiem. Poprawili to. Złożyłem ten silnik jeszcze raz. Czy tą głowicę tylko, prawda, zamontowałem z powrotem. Resztę nie tykałem, bo nie było sensu. No i po zamontowaniu tej głowicy, po paru godzinach pracy, dzwoni do mnie klient, że chyba się rozleciała turbosprężarkę, bo silnik strasznie pluje olejem. To takim żywym, czystym olejem. Mówię, kurde, co jest z tymi podwykonawcami? Jeden głowicę spartaczył, drugi turbinę. No dobra, jadę tam zobaczyć. Okazało się, że turbina jest dobra, z turbiny nie leci. Olej zasuwał po prostu z cylindrów. I to tak z każdego. Wszystkie 6. No to pierwsze podejrzenie, no kurczę, znowu coś z tą głowicą, chyba coś pomylił z uszczelniaczami na zaworach i się leje zaworami w górę, z góry na dół i po prostu wylatuje wydechem. No i co, zdjąłem tą głowicę jeszcze raz. Zawiozłem do sprawdzenia, ale już wiedziałem, że to nie jest głowica, bo było widać ewidentnie, jak jest zawór tutaj w tym miejscu przychodzi mniej więcej zawór wydechowy, tak tu był ten nagar totalnie wypłukany, po prostu zero śladu nagaru. No to i na każdym jednym cylindrze. Wszystkie 6.
Mówię, no to ładnie. Musiało się coś podziać z pierścieniami. To taki zbieg okoliczności dziwny, że przedtem tego nie robił, później to jak po zdjęciu głowicy robił, więc pierwsze co było podejrzane to głowica, ale jednak głowica była dobrze zrobiona, tylko wtedy ta poprawka była z tym zaworem, ale do rzeczy. Rozebrałem ten silnik jeszcze raz, wyciągnąłem, tak teraz stał praktycznie, bo tak się da wyciągnąć. Wyciągnąłem tłoki i pierścienie. Pierścienie były zużyte książkowo. Znaczy zużyte, po prostu ślady na pierścieniach dotarcia były idealne, ja wam to zaraz pokażę. Tu mamy tłok. Tłok i pierścienie wyjęte z tego silnika. I po czym poznać, że pierścień zgarniający olej, czyli ten drugi, jest bardzo dobrze ułożony. Otóż ten pierścień musi zgarniać olej w dół, czyli musi dolegać tą dolną krawędzią. I tak jak widać, tu dolegał, tu jest wytarte, a tu już praktycznie góra pierścienia jest nieruszona, więc on jest lekko po skosie i on sobie jak idzie w górę, to nie zgarnia oleju, tylko ten olej sobie tak przelatuje jakby zaworem zwrotnym, tak to można powiedzieć. A w dół już tutaj się dolega dokładnie cylindra i ten olej zgarnia w dół. I tu jest po prostu to zrobione książkowo, jest idealnie na pół, jak flaga Indonezji. I wtedy też tak było. Ale po prostu po dłuższej naradzie z panem ze szlifierni, który to też przyjechał tu obejrzeć i te tuleje i te pierścienie, i stwierdził, że on tu kurde no, nie widzi nic innego jak może zły materiał pierścieni, może są za miękkie albo nie miał pojęcia po prostu. Ja też nie wiedziałem, o co tu chodzi, po prostu lekko przehonował tuleje jeszcze raz, chociaż to było niepotrzebne, ale dla świętego spokoju i kupiłem pierścienie po prostu z najwyższej półki. No i wtedy silnik zaczął normalnie pracować, zero plucia olejem i po prostu przeszło. Taka jedna z pierwszych ciekawostek. Ale to nie wszystko, bo nasz bohater postanowił sobie rok później o sobie przypomnieć i klient do mnie dzwoni, że coś stuka w silniku. Mówię, kurde, jak może stukać coś w tym silniku? I mówi, raz stuka, raz nie stuka, jak w tym memie. Jak mechanik jest, to nie stuka, a bez mechanika stuka. I tu tak było, bo gościu przyjechał do mnie tym ciągnikiem na tą poprawkę 40 km. Zajechał do mnie, jeszcze był ze swoim kolegą, który jechał tym ciągnikiem i po prostu pojechali, musieli jakoś wrócić. Więc jeden przyjechał samochodem, drugi ciągnikiem i ten kolega prowadził ten ciągnik. No i przyjechał, mówi, kurde, nie wiem, o co mu chodzi, bo tu nic nie słyszę, normalnie idzie, moc, wszystko ma, zero dymu. Ja też przychodzę, słucham. Co ty chcesz od tego silnika? Normalnie chodzi jak Perkins szóstka.
I posłuchaj sobie go na zimno, jak dzisiaj rano godzinę odpaliłem, to normalnie stukało jak 150. No dobra, no to wtedy były te mrozy, więc no, długo nie musiałem czekać, żeby ten silnik sobie ostygnął. I prawda, odpaliłem go. No i faktycznie rąbie jakby ktoś go na plaku tak, albo na samo starcie odpalał. Mówię, to tak mi wygląda na zacięty wtrysk. No i faktycznie postanowiłem sprawdzić najpierw wtryski, popuszczam rurki po kolei. Pierwszy cylinder nie ma różnicy, drugi nic, trzeci, czwarty, dopiero na piątym. Piąty popuściłem, stukanie ustało. Dokręcam, puka, więc jak dostaje paliwa, to coś puka. Mówię, no to pewnie wtrysk się zacina. Wyciągam wtrysk, wkładam na zegar, parametry idealne. No cóż, no to nic prostszego nie pozostaje, jak zamienić wtryski, czwarty na przykład z piątym. Zamieniłem wtryski, teoretycznie dobry na teoretycznie zły. No i to samo. Na piątym dalej stuka. No to mówię, kurczę, może coś z pompą. Więc postanowiłem jeszcze sprawdzić. Tu są takie zaworki na pompie, zwrotne. Może któreś po prostu, że nie któreś, tylko konkretnie od tego piątego cylindra po prostu paliwo się wraca i powstaje taka jakby po prostu się robił za późny zapłon. No ale nie. Zamieniłem te zaworki i dalej to samo. Dalej na piątym puka. Mówię, no to może zawór klepie. Jakimś cudem, nie wiem, jakiś nagar może. I żeby było śmieszniej, na zimno pukał, a na ciepło nie. Więc wykluczyłem jakiekolwiek panewki albo tulejki, bo zazwyczaj jak się olej rozgrzeje, to jest właśnie problem z pukaniem właśnie. Wtedy się pojawiają takie smaczki, że coś zaczyna być słychać, a tu nie. Tu było odwrotnie. Na ciepło się nie chodził idealnie, na zimno stukał, jakby ktoś go na samo starcie odpalał. Zaglądam endoskopem przez otwór od wtrysku, patrzę na górę tłoka, no nie widać odcisku zaworu. Wyciągam kamerę, mówię, kuźwa, ja już nie wiem, o co tu chodzi. Ale nie dało mi to spokoju, spojrzałem jeszcze raz i przyłączyłem na kamerę boczną i zobaczyłem piękne rysy od góry do dołu. Takie na szerokość 5 cm. Mówię, no robi się ciekawie. Więc mówię, no niestety, znowu rozbiórka. Teraz wam pokażę zdjęcia przebitki, jak to wyglądało po zdjęciu głowicy i po wyciągnięciu tłoka. Nie wygląda ciekawie. Tłok pęknięty był, tak jak widzieliście, zatarty z jednej strony. Ciekawy przypadek.
Normalnie coś się podziało, że tylko jedną stroną ten tłok się przytarł. Jakby ten silnik spuchł albo był, nie wiem, tuleja była źle, zły owal był zrobiony, no to by po prostu tłok spuchł i by sobie tarł obiema stronami, tak? Bo musiałby się po prostu poszerzyć i się trzeć, a on z jednej strony tłok idealny, tak jak ten, co wam pokazywałem przed chwilą na filmiku, a z drugiej strony zatarty, tak widzieliście na zdjęciu. No i już wtedy się troszeczkę załamałem, bo zobaczyłem tą tuleję, pod palcami było tragicznie. Myślałem, że się nie da tego uratować, ale przyjechał pan ze szlifierni z honownicą profesjonalną, sprawdził, zmierzył. O dziwo się udało. Pod ręką wyglądało to tragicznie, jak przehonował, no to wziął praktycznie tylko dwie setki, więc no tyle co nic. I udało się tą tuleję uratować. Widać, jest teraz przehonowana, jest elegancko. Na zero, nic nie widać. No i szukamy przyczyny. Debatujemy tu z tym panem, co tu się mogło stać. Natryski na denko tłoka. No to wykręciłem ten z tego, ten z czwartego obok dla porównania. Dla porównania też wyciągnąłem ten tłok. Czwarty, tu go też nie ma. Ten, co wam przed chwilą pokazywałem, to jest tamten czwarty tłok idealny, bez żadnych rys. Wszystkie pozostałe 5 tak samo. Sprawdziliśmy natryski, na tłok, zaworki, igła, po prostu nówka sztuka, nic z tym się nie stało. Przepływ ten sam. Gdzie tu szukać przyczyny? Chłodzenie było, tulej prosta, blok cały nie przegrzał się, bo miałem plomby pozakładane na tym silniku. O dziwo pracował dobrze, o dziwo nie brał oleju, nie kopcił. Jakimś cudem to działało, nie mam pojęcia jak. Po prostu sobie pukało, ponieważ póki tłok był zimny, był trochę luźniejszy, to w tym miejscu wytarcia po prostu sobie uderzał bokiem o tulej, dlatego było te stuki. Jak się rozgrzał ten tłok, wiadomo, nabierał trochę większej objętości i ten luz się kasował. Dlatego na ciepło nie było słychać, na zimno było słychać. Więc zawiozłem ten tłok do paru firm, żeby mi to sprawdzili. Wszyscy stwierdzili, że jest wina materiału tłoka. Taki peszek. Kolejny pech z tym silnikiem. No i teraz wysłałem ten tłok na gwarancję. Będziemy sobie, prawda, walczyć teraz z producentem, żeby nie tylko oddał tłok, ale też pokrył koszty napraw. To raczej się nie uda, bo pewnie udowodnią, że coś tam, że zły olej, albo źle poskładane, albo zła dawka paliwa. Wiadomo, nikt się pod tym nie podpisze i zwalą to na mnie. Więc no cóż, takie życie na warsztacie. Może się uda, wątpię.
Ja już mam nowy tłok, tak kupiony i tak będę ten silnik składał. Pokażę wam może później tak, takiego timelapsa, jak to składam. Żeby chociaż coś fajnego pozostało po tym remoncie. No i tyle. Więcej nieprzyjemnych rzeczy o tym silniku powiedzieć nie można. Ale można też powiedzieć o skrzyni. O, skrzynia była też robiona. Kompletna cała. I żeby było śmiesznie, <laughs> wtedy jak przyjechał na poprawkę z tym pluciem oleju, to też przyjechał na poprawkę z niedziałającym półbiegiem. I po prostu było widać, że jak włączy się ten półbieg, to zapala się kontrolka ciśnienia skrzyni. Więc mówię, no pięknie, jakiś wyciek się zrobił. Nie zrobiłem zdjęcia, znaczy mam gdzieś zdjęcie, ale musiałem pogrzebać. Jak znajdę, to wam pokażę, jak nie znajdę, to niestety wam nie pokażę. Pierścienie, teflonowe pierścienie, które są na koszu, po prostu się stopiły. Nówka sztuka pierścienie. Oryginalne. Albo tylko w oryginalnym pudełku. Takiego czegoś nie widziałem, po prostu jakby ktoś wziął opalarkę i je stopił. Więc też mi się taki bubel trafił. Nie wiem, czy to jest jakiś pechowy ciągnik. Tu pechowy tłok, tam pechowe pierścienie. Założyłem oryginalne pierścienie, pojechałem specjalnie do serwisu. Mówię, kurczę, no to jest niemożliwe. Oni to obejrzeli, mówią, że to nie może być oryginał. Nie zamawiałem tego z serwisu, tylko z innego sklepu. Wziąłem z serwisu oryginalne, no jest spokój. Tu się ogólnie bardzo trudno wymienia te pierścienie, jak jest ciągnik normalnie tak w poziomie, czy skrzynia jak jest w poziomie, bo to powinno się robić w pionie, jak jest to wyjęte. Da się to zrobić, ale to jest bardzo trudne. Wtedy jak miałem skrzynię na wierzchu, była w pionie, to wszystko ładnie się składało, a i tak się źle złożyło. No cóż, życie, taki chochlik. To tyle o tym pacjencie. Tak jak mówię, pokażę wam timelapse, jak go składam. Później jak chodzi. Miejmy nadzieję, że nic takiego czegoś się nie wydarzy. Dziwne ogólnie, bo firma, która produkuje, producent tych tłoków, montuje go zawsze do silników Perkinsa. W tych silników Perkinsa tu się najwięcej przewala. I nigdy takie coś nie miałem. A tutaj mogę tylko domniemywać, że to była jakaś wadliwa seria tych tłoków, bo wtedy, co te pierścienie zaczęły pluć olejem, no to wiadomo, ten tłok zawsze przychodzi w zestawie z pierścieniami ze sworzniem. Więc mogę tylko domniemywać, że to była jakaś wadliwa seria tego wszystkiego, że i te pierścienie, i te tłoki były coś z nimi nie tak po prostu. Miejmy nadzieję, że ta reszta 5 tego nie zrobi, bo klient zadecydował, żeby już nie robić kosztów i zostawić tam te 5, więc tylko jednego. No to zobaczymy, co z tego będzie.
Tyle mi. Trzymajcie kciuki, żeby reklamacja się powiodła, żeby jednak ze sprawiedliwości stało się zadość, jeżeli faktycznie ten tłok był wadliwy. Kilku ekspertów twierdzi, że tak, więc ja też innej przyczyny nie widzę. Korbowody były zregenerowane przed remont, podczas tego remontu główki. Wszystko było zrobione w profesjonalnej szlifierni. Pozdrawiam pana, który mi to robi. Do tego nie można się doczepić. Więc no cóż. Taka ciekawostka. To tyle, jeśli chodzi o tego Fergusona. Z nowości na warsztacie. O, nasz Deutz już jeździł. Na razie tak próbnie, bez poskładania, ale chodzi jak złoto. Pokażemy wam później, jak to chodzi. Ale to już w odcinku z serii Zrób jak do siebie. Pozdrawiam.